Forget all about that tonight. Just remember the flame. You remember, you remember the flame.
Miałam już wychodzić i zajrzałam do mojej skrzynki na Instagramie i mam tam ty- tyle pytań, ale to tyle pytań, wyjmę sobie słuchawkę, będzie mi wygodniej, że stwierdziłam, kurczę, dobra, otwieram okienko i niech to będzie taka nasza grudniowa tradycja, bo ja normalnie nie robię takich filmów, wiecie, że jakby na przestrzeni roku kręcę raczej modowe materiały, czasami się przeplatają vlogi, jakieś bardziej urodowe, ale niech ten grudzień będzie taki, taki, hmm, nie chcę powiedzieć, że taki, taki bardzo rodzinny czy coś takiego, tylko może bardziej, że Wy poznacie lepiej mnie, też mam dużo nowych widzów na kanale, a przede wszystkim mam też widzów, których uwielbiam i szanuję od lat, takich analogowych, którzy ze mną naprawdę autentycznie od lat tutaj są. A myślę, że no może to jest trochę taka inna forma tego vlogmasa niż zawsze ubieranie choinek, czy gdzieś tam robienie ciastek, jakby to też jest. Ale no właśnie osoby, które przychodzą nowe, mają okazję mnie poznać, a może te osoby, które oglądają mnie od lat, mają okazję dowiedzieć się czegoś nowego, więc otworzyłam szybko okienko, już jestem w płaszczu, jak widzicie. Nie wiem, czy ten płaszcz ściągać, czy nie. Może ściągnę, bo zaraz będzie mi zimno, jak wyjdę na zewnątrz. Natomiast em, dodam tylko, że otworzyłam, mam e, pierwszych kilka pytań, e, które pojawiły mi się, to po prostu na nie odpowiem i, i to będzie taka fajna nasza forma spędzania tego vlogmasa. Mam nadzieję, że znowu będziecie sobie coś robić w trakcie oglądania tego filmu. Nie musicie tutaj ze mną być, nie musicie się patrzeć. Możecie sobie puścić w tle, trochę na zasadzie podcastu, ale no, nie jest to podcast, jest to zwykła pogadanka od serca. Mam nadzieję, że takie przerwniki od normalnych filmów też fajnie się sprawdzą i trochę urozmaicimy sobie ten czas. Lećmy. Dobra. Mam przyjaciółkę, która wewnętrznie źle mi życzy. Na co dzień jest cudna, ale kiedy mi się coś udaje, mam wrażenie, że to jej nie na rękę. To nie jest twoja przyjaciółka. To nie jest przyjaciółka. Słuchajcie, jeżeli y, macie w życiu takie osoby, które nie do końca radzą sobie z waszymi sukcesami, mniejszymi, większymi, albo wtedy, kiedy gdzieś tam y, coś wam się udaje, to y, ja uważam, że to są toksyczne osoby i lepiej y, takich unikać. Naprawdę od serducha yy, Ci radzę i uważam, że to nie jest przyjaciółka. Jeżeli ktoś Tobie źle życzy, nieważne, czy to jest siostra, czy to jest... Yy, to może ja bym porozmawiała na ten temat, powiedziała, co czuję, jak jest i niech ta osoba też gdzieś tam e, zrobi sobie rachunek sumienia, ale jeżeli ktoś Ci źle życzy, naprawdę wiecie co, Życie jest piękne. Doceniajmy to, co mamy. Cieszmy się tym tu i teraz. Doceniamy naprawdę prozę życia. Nawet najzwyklejszą prozę życia typu, że sobie robimy kawkę rano, czy cokolwiek. I yy, uważam, że każda osoba, absolutnie każda, która nie życzy nam fajnie, nie zasługuje na nasz cenny czas. Więc jakby, no to jest moja odpowiedź. Dajcie znać, co Wy o tym sądzicie. Oczywiście zachęcam Was do dyskusji. Czy polecasz zakładać kanał na YouTubie? Czy polecam, wiecie co, dziś? Yy... Oczywiście polecam spróbować, bo jeżeli nie założycie, to może się nie przekonacie. Natomiast dzisiaj to już tak szczerze, od serca mówię, to nie jest dobry czas na za- zakładanie kanału, dlatego że tego jest bardzo dużo. Filmy się wcale dobrze nie wyświetlają. YouTube się bardzo zmienił na przestrzeni ostatnich lat, więc teraz trochę poewoluowało to w innym kierunku. Teraz są Reelsy, jest TikTok. Niestety. Więc ja osobiście nie zakładałabym dzisiaj kanału, bo wiem, z czym to się je, ale ja wiem też właśnie, no widzę to w drugą stronę medalu. Więc dzisiaj myślę, że to nie jest dobry czas na zakładanie kanału, natomiast żebyś nie pomyślała sobie, że a tak, nie jest dobry czas na zakładanie kanału, a kręcisz sobie dla nas film, no i masz kanał. No ale mam kanał od siedmiu lat, więc wtedy, kiedy ja zakładam, to w ogóle jakby był inny świat, Instagram raczkował, był iPhone cztery, robiło się zdjęcia kwiatków na ogrodzie i te sprawy. Jakoś była wtedy petarda, dzisiaj jak na to patrzycie, no to jakbyście robiły tosterem. Więc no naprawdę, to, to były inne czasy. Dzisiaj jakbym ja miała coś zakładać, to zakładałabym coś innego. Myślę, że to byłby TikTok albo właśnie poszłabym w Reelsy, tylko no wiecie, no tu, tu jest najważniejsza regularność, więc taka moja szczera odpowiedź. W moim Reelsie, na, a propos Reelsów na Instagramie, zapytałyście się mnie o najlepszą paletę do makijażu, więc ja kupiłam tą w prezencie i sama mam, kocham, uwielbiam, uważam, że jest to najlepsza paleta, jaką yy, w ostatnim czasie miałam, ale pozwolę sobie otworzyć, bo nie będzie widać oczywiście, że ona była otworzona, bo ma tutaj kartonik. Po pierwsze, że jest piękna i uważam, że nawet same dla siebie mogłybyśmy coś takiego sobie podarować. No to czy ja coś muszę mówić więcej, słuchajcie? Czy ja coś muszę mówić więcej? To jest, to jest sztos. Zostawię Wam na dole link do tej palety. Ona jest droga, natomiast jako prezent od siebie dla siebie albo może dla kogoś bliskiego, no cudo. To jest wow. I wiecie, jaki, jakim tym się robi makijaż? Jaki tym się robi makijaż. O, tak miało być. Yy, więc jakby polecam bardzo. Sama mam Fair Medium i, i ten kolor Wam polecam. Ten ciemniejszy, no to zdecydowanie jest właśnie do, już dedykowany do takich ciemniejszych karnacji. Więc macie na dole link do Pillow Talk. Kupicie na Sephorze. Co byś zrobiła, gdybyś dostała skromny prezent pod choinkę? Kochani moi, czy Wy myślicie, że ja nigdy nie dostałam jakiegoś skromnego prezentu pod choinkę? Powiem Wam tak. E, Nie patrzcie na to, co dostaniecie od kogoś, chociaż może nie tak. Jeżeli nie będziecie cieszyć się z małych rzeczy, to te duże też Was nie ucieszą. Uwierzcie mi, że jeżeli dopiero musicie dostać, nie wiem, Mercedesa albo iPhone'a, żeby to wywołało uśmiech na Waszej twarzy, to słabo. Naprawdę słabo i warto by było nad tym popracować, bo to wszystko zaczyna się gdzieś na początku. I uwierzcie mi, ja bym się ucieszyła z kubka i on też by wywołał uśmiech na mojej twarzy, więc ja jestem takim człowiekiem, ale też jestem takim człowiekiem, że jeżeli ja bardzo czegoś chcę, to ja dążę do tego, żeby sobie samej to y, jakby sprezentować, więc też nie liczę nie wiadomo na co. Natomiast naprawdę gdzieś to wszystko zaczyna się na początku i jeżeli faktycznie te małe rzeczy nie będą Was cieszyły, to trudno, żeby, żeby ucieszyły Was nawet te ogromne. Najgorszej jakości ubrania sieciówka. Hmm, nie wiem. Nie wiem, bo to wiecie, to, to są sieciówki. Raz y, jest super jakościowy sweter i nosicie go latami, a czasami po prostu upierzecie raz i a jesteście wierne Zarze od lat, a nagle okazuje się, że jest jakiś beznadziejny egzemplarz. To jest bardzo y, ta, tak różnorodny temat i taki jakby, że nie da się do tego podejść w jeden sposób, bo to w sumie ym, różna przędza, różne materiały, różne wykonanie, różne firmy, które to wykonują, także nie, to nie mam chyba takiej sieciówki, która ma najgorszej jakości ubrania. Na pewno mogę Wam powiedzieć, że na przykład ym, często jak Oli był mały, no to gdzieś tam nie sprawdzały mi się y, jakościowo ubrania ze smyka. Choć teraz na przykład mi się sprawdzają, a jak był taki mały i kupowałam jakieś śpiochy, to mi się strasznie spierały. Tak samo było, jak Oli był taki mały, mały, powiedzmy miał z pół roku, nie sprawdzały mi się kiedyś rzeczy z Pepco, takie śpioszki w ogóle. A teraz Pepco tak się zmieniło i jest takie super, naprawdę, mega mają te ciuchy dla dzieciaków, także no różnie to jest. Nie ma jednoznacznej odpowiedzi tutaj. Co obecnie oglądasz? Słuchajcie, oglądam Wednesday. Ostatnio zobaczyłam podcast Ewy i Matiego, którzy powiedzieli, że wciągnęli się w Wednesday. Wednesday to jest, słuchajcie, nic innego jak, jak um, córka Mortici Addams i no, mam na końcu języka pana Addamsa, więc z rodziny Addamsów córka, ta taka czarna, blada, z warkoczykami. No i teraz jest kontynuacja, jest nowa aktorka, no i na podstawie tak naprawdę pociągnięcia tematu gdzieś rodziny Addamsów dopisali historię Wednesday i podjął się tego Tim Burton. Cóż mogę powiedzieć? Mega fajny, mega fajny, wciągający. Jak wchodzę sobie teraz na Netflixa, to wiecie, że cały czas on jest numer jeden, więc dosyć długo się utrzymuje, bo zazwyczaj tak jakby, wiecie, ewoluują te filmy. No ja dawno nie oglądałam żadnego serialu. Spójrzcie, no No naprawdę, jest top seriali w Polsce dzisiaj. Jest y, numer jeden Wednesday cały czas, więc drugi Harry i Meghan. Dajcie znać, czy oglądaliście Harry'ego i Meghan. Ja jeszcze nie oglądałam, ale słyszałam, że takie kontrowersje w ogóle wywołuje. No ja właśnie nie mam czasu na seriale, ale jak tak Ewka zachwalała, mówię, dobra, puszczę sobie. Puściłam sobie jeden odcinek. To nic, że na nim zasypiałam i przebudzałam się już pod koniec, ale bardzo mi się spodobał, no i już pociągnęłam temat. Także sobie oglądam Wednesday, jest super. Oczywiście jak lubicie czarny humor, ja lubię czarny humor, także powinno się Wam spodobać, jak właśnie mm, to lubicie, ale też trzeba zaznaczyć, że on ma taką, taką szczyptę, no nawet większą szczyptę horroru w sobie, więc no tak. Skąd w Tobie życiowa zaradność? Zaradność. Wiecie co? Na pewno to wszystko zaczyna się już na początku i myślę, że w dużej mierze wpoili we mnie to rodzice, bo moi rodzice od zawsze byli tytanami pracy. No i nie mogę powiedzieć, że tak nie było, bo do tej pory są, mimo tego, że tata powinien być już dawno na emeryturze, a y, pracuje i, y, i to naprawdę solidnie. Więc y, został chwilę w domu, ale stwierdził, to nie jest życie dla niego, że on kocha ludzi, kocha z każdym rozmawiać, no po prostu mój Oliwier jest identyczny, <laughs> więc ym, na pewno ta zaradność jest po nich i ta pracowitość jest po nich i oni mnie tego nauczyli, ale też y, ja później musiałam wziąć to w swoje ręce i tak jakby wdrożyć to w moje życie, w moje życie takie dorosłe i y, oni mi coś dali, no powiedzmy, nie wiem, dali mi glinę, z której ja też wiele musiałam ulepić. No i były różne wzloty i upadki. Czasami na pewno ta moja zaradność yy, traciła na pewności siebie. Natomiast, że zaradność zaradnością, ale też ja mam w sobie taką dużą pogodę ducha i yy, myślę, że ta pogoda ducha tak niesie mnie przez to wszystko. Ostatnio pani w kawiarni w Katowicach powiedziała mi, że jestem jej najmilszą klientką, a ja myślę sobie, Jezu, ale ja, czy ja jestem dla niej jakaś szczególnie miła? Tam uśmiechnę się, coś tam powiem. Ostatnio zostawiłam u niej przez przypadek rajstopy, <laughs> wróciłam się i tam wzięłam. I powiedziała mi, że naprawdę jakby pani wiedziała, jacy przychodzą smutni, źli ludzie, jakie wylewają na nas frustrację. I tak pomyślałam sobie, kurczę, pani pracuje w kawiarni i tak naprawdę dlaczego ona ma wysłuchiwać ludzkiej frustracji? Przecież ktoś podchodzi, zamawia kawę i też nie do końca bym rozumiała, nawet bym nie podejrzewała, że to tak może wyglądać z perspektywy kogoś, kto y, pracuje z ludźmi. No i, y, i nie wiem, chyba, chyba ta zaradność właśnie y, w dużej mierze spowodowana jest moją pogodą ducha, moją taką walecznością i siłą walki, bo nawet tak czasami chwilowo się poddaję, bo myślę, że każdy ma jakieś tam wzloty i upadki w swoim życiu. No to jednak szybko wyciągam wnioski, szybko się otrząsnę i po prostu idę dalej, bo jakby Też wiecie, że w życiu jest różnie. Natomiast no, nie mogę powiedzieć, że, że nie jestem zaradna, bo zawsze od małego potrafiłam stawić czoła różnym swoim życiowym perypetiom. Także nawet czy Wam się wydaje, że jesteście zaradni, czy jesteście mniej zaradni, to myślę, że to... Ym, nie wiem, czy da się to wypracować. Myślę, że da się to wypracować. Jeżeli na przykład potrzebujecie jakiejś dodatkowej motywacji, jest mnóstwo fajnych książek. Ja na przykład yy, mogę Wam polecić książkę Kto y, zabrał mój ser. Ja czytałam tą książkę z dziesięć lat temu. Później przeczytałam tą książkę raz i za każdym razem stwierdzam, że książka jest świetna, ona jest stara w ogóle. E, jeżeli nie widziałyście, to ym, widzieliście, no to jest naprawdę bardzo y, dobra pozycja. Dostałam kiedyś od brata, on sobie kupił, znaczy dostałam, no gdzieś tam, wiecie, położył w domu i mówi, przeczytaj sobie, jest spoko. E, tak mniej więcej powiem Wam, o czym jest. Kto zabrał mój ser? To wyjątkowa pozycja, której akcja zawiera w sobie dwie historie jednocześnie. Jedna z nich dotyczy dwóch sprytnych myszy o imionach Nos oraz Pędziwiatr, a, bohater- a bohaterami drugiej z nich są miniaturowi ludzie Bojek i Zastałek. W tym wymyślonym przez Johnsona świecie ludzie żyją razem ze zwierzętami w tajemniczym labiryncie, a celem wszystkich jest poszukiwanie tytułowego sera, który stanowi źródło pokarmu oraz ogólnie pożądanego szczęścia. Więc tak naprawdę ym, myślę, że to jest książka dla każdego. Taka pozycja stara, ale tak dobra. Yy, więc yy, tak, o, odnośnie tej zaradności, to yy, myślę, że każdy w tej książce odnajdzie siebie. No tak sobie przypomniałam <laughs> całkiem spontanicznie. Myślę, że odpowiedziałam na te pytania. One były szybkie, ale powiem Wam szczerze, że zadaliście mi je w dziesięć pytań, więc zawsze mogę na Was liczyć. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że no, te spontanicznie nasze przerywniki między normalnymi filmami w trakcie grudnia Wam się podobają. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaki, pa!
Forget what I told you, forget all about that tonight. Just remember the flame, you remember the flame. Alright.